W naszych czasach bardzo mocny nacisk kładzie się na to, czym dysponujemy, jakimi zasobami dysponujemy. Czasami mamy pieniądze, czasami mamy władzę, czasami pokończyliśmy bardzo znaczące uczelnie. I od tego uzależniamy pozycję i od tego, kim jesteśmy w sensie posiadania, tworzy się relacja społeczna. Natomiast Matka Najświętsza pokazuje nam, że najważniejsze jest to, kim my jesteśmy jako osoby. Matka Najświętsza w tamtym społeczeństwie, nawet w gronie apostołów, tak naprawdę była nikim. Nie dysponowała pieniędzmi, nie dysponowała władzą, nie dysponowała niczym. Ale kiedy apostołowie mieli się koło kogoś zgromadzić w wieczerniku po zmartwychwstaniu Pana Jezusa, to zgromadzili się wokół Matki Najświętszej, ponieważ ona swoim autorytetem, swoim byciem, swoją relacją z Panem Bogiem pokazywała, co w życiu człowieka jest najważniejsze.